Za chwilę wyruszymy w uroczystej procesji do kościoła, wprowadzając nowego kapłana, księdza Dawida, którego bardzo dobrze znamy. Pracował wśród nas już rok czasu. Radujemy się, Dawidzie, z Twojego kapłaństwa, które tydzień temu w sobotę przyjąłeś z rąk księdza biskupa Stanisława Jamrozka w Krakowie. Chcemy również uroczyście się wprowadzić do świątyni, abyś wśród nas złożył mszę świętą prymicyjną na ołtarzu, przy którym pełniłeś posługę diakońską przez rok czasu. Jest to pierwsza Twoja parafia. My, kapłani, mówimy, że jest to pierwsza nasza miłość. Będziesz sprawował mszę świętą, posługiwał w sakramencie pokuty, sprawował inne sakramenty i sakramentalia. Chcemy Ci życzyć, aby ten czas dla Ciebie był czasem rozmiłowania się w Jezusie Chrystusie, najwyższym kapłanem, który Cię powołał, wybrał i ustanowił kapłanem. Na ten czas serca udzielam Ci Bożego błogosławieństwa. Niech Pan Bóg Ci błogosławi na Twoją pracę kapłańską. Niech będzie dla Ciebie radością, a Maryja, wspomożycielka księdza Bosko, zawsze Cię wspiera swoim orędownictwem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ruszamy w uroczystej procesji.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serc Bożym prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś przyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiał na brzegu, razem z tobą kobieta wszelkich. Księże Dawidzie, jeszcze tydzień temu mówiliśmy do Ciebie diakon. I tak już pewnie jeszcze na jakiś czas pozostanie, chociaż nie będzie to już Twój stan kapłański. Na obrazku prymicyjnym jako motto swego kapłaństwa wybrałeś cytat z Ewangelii według świętego Łukasza. Posyła mnie Bóg, abym głosił Ewangelię i leczył rany zbolałych serc. Cytat iście salezjański. Chociaż z Ewangelii, ale pewnie ksiądz Bosko pod tym cytatem by się podpisał obydwoma rękami. Bo salezjanin jest to ten, który szuka zbolałych serc, szczególnie ludzi młodych. I wybrałeś swoje kapłaństwo również jako realizację swojej drogi życiowej w zgromadzeniu salezjańskim. Nie poszedłeś do diecezji, chociaż wiem, że były takie namowy z różnych stron, choćby od proboszcza czy kolegów księży, których masz w swojej rodzinnej parafii. Ale wybrałeś zgromadzenie salezjańskie. Życzę Ci, aby Twoje kapłaństwo było realizowane w radości księdza Bosko.
a równocześnie było realizowane szczególnie wśród ludzi młodych, którym będziesz dawał szczególnie Pana Boga. I cieszę się ze swojej strony bardzo, że możesz to kapłaństwo w pierwszych dniach, latach pewnie realizować wśród nas, w naszej wspólnocie parafialnej. Jesteś wśród młodzieży bardzo dobrze odbierany, bardzo cię lubią, nawet te laurki, które będą później składane przez dzieci. Ksiądz Mariusz, który czytał, był nawet lekko zazdrosny o to, że dzieci pisały, że kochają księdza Dawida. Bardzo serdecznie Cię witam jako kapłana i życzę Ci opieki Matki Bożej, wspomożenia wiernych, która, jak ksiądz Bosko mówi, przyprowadza do zgromadzenia salezjańskiego. I życzę Ci również opieki Bożej przez przyczynę naszego patrona, świętego Józefa.
Już od rana nieba krąg nad Przemyślem śmieje się, błękit nieba zsyła do twych rąk, w górze ptaków słychać śpiew. Żyj szczęśliwie, serce wciąż młode i radosne miej, coraz śmielej w górę dąż do niebios bram. Dziś prymicji dzień, dobre słowa przyjąć chciej, niech twym szczęściem siłą twą będzie sam Pan.
Księże kochany, drogi prymicjancie, dziś w to święto Twoje i ja Ci te życzenia złożę moje, byś był kapłanem według Bożej myśli, byś spełnił wszystko, co Bóg Ci nakreślił, byś kiedyś niebu plon przyniósł wspaniały dla dusz zbawienia i dla Bożej chwały. Szczęść Boże.
Kochany księże Dawidzie, niby jest tak samo jak przez cały rok, a już zupełnie inaczej. Będziesz sprowadzał dla nas Jezusa na ołtarz i mówił o Bożym przebaczeniu w sakramencie pokuty i pojednania. I nadal będziesz pracował z młodzieżą, uczył na katechezie, pomagał innym i uśmiechał się do wszystkich.
Będziemy się modlić, żebyś kochał wszystkich, do których Pan cię posyła, żebyś zatrzymywał wzrok na Nim i drugim człowieku, i aby słowa księdza Twardowskiego wypełniały się w twoim życiu i stały się twoją modlitwą. Modlę się, Panie, żeby mnie zasłaniał, był byle jaki, ale przeźroczysty, aby już tylko Ciebie było widać.
My będziemy Ci pomagać, jak tylko możemy. Jesteś w naszym sercu i dajemy Ci nasze symboliczne solkowe serce. Niech zapewnia Cię o naszej pamięci i wsparciu. Szczęść Boże.
Drogi księże Dawidzie, z okazji Twoich prymicji chciałem złożyć Ci życzenia od całej służby liturgicznej. Życzymy księdzu wiary, wytrwałości oraz wielu łask Bożych. Niech Bóg prowadzi księdza przez życie każdego dnia oraz pomaga w wypełnianiu swojej posługi poprzez głoszenie Słowa Bożego. A ksiądz Bosko oraz Matka Boża Wspomożenia Wiernych niech dodadzą Ci siły, rady i mocy oraz ducha wiedzy i pobożności.
A dzisiaj stoisz już przed nami jako ksiądz. I to u progu Twej kapłańskiej drogi chcielibyśmy życzyć Ci wielu łask Bożych, światła Ducha Świętego, ufności w Boży plan, błogosławieństwa Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych, pogody ducha, wytrwałości w Twoim powołaniu i Ci dużo cierpliwości do nas młodych w szkole czy w oratorium, jeszcze większego poczucia humoru oraz młodzieńczego zapału w każdym wyzwaniu, które będzie do pokonania. Bardzo cieszymy się z księdza święceń i mamy nadzieję, że pełnienie tej posługi dla ludzi i Boga będzie dla księdza źródłem szczęścia i spełnienia.
Czcigodny księże prymicjancie, cieszymy się i dziękujemy Bogu za to, że dołączyłeś do grona kapłanów. Życzymy Ci niezachwianej wiary, nieustawania w dążeniu do świętości, a zważywszy na czasy, w których żyjemy, ogromnej odwagi w kroczeniu drogą, do której powołał Cię Bóg. Życzymy, aby miłość wypełniała serce, Duch Święty opromieniał swoim światłem i dawał siły na każdy dzień życia kapłańskiego. W imieniu wspólnoty parafialnej na lata posługi kapłańskiej pragniemy życzyć Tobie wielu łask Bożych, opieki Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki Wiernych, Jana Bosko, ludzkiej dobroci, dobrego zdrowia, anielskiej cierpliwości, uśmiechu na każdy dzień oraz wytrwałości w pokonywaniu trudów życia. Szczęść Boże.
Czcigodny księże prymicjancie, u progu Twej kapłańskiej drogi chcemy życzyć Ci świętości w tym trudnym czasie dla Kościoła katolickiego, w którym wiele osób przeżywa kryzys swojej wiary, potrzeba nam świętych kapłanów, którzy zawsze będą nastawieni na pomoc człowiekowi, dysponowali dla niego czasem i wspierali go mądrym słowem. Życzymy Ci z całego serca, abyś takim kapłanem był każdego dnia, kapłanem dla ludzi. Niech Twoje życie będzie cudownym darem Bożym dla całego Kościoła. Pragniemy życzyć Ci wiele łask Bożych, błogosławieństwa Bożego, darów Ducha Świętego, opieki Matki Bożej oraz dobrego zdrowia, anielskiej cierpliwości i uśmiechu na każdy nadchodzący dzień. Życzą Róże Żywego Różańca i Bractwo Straży Honorowej Najświętszego Serca Pana Jezusa. Szczęść Boże!
Niech Duch Święty udzieli światła oczom Twojego serca. Życzy Bractwo Świętego Józefa i parafianie.
Drogi prymicjancie, drogi księże Dawidzie, przyjmij także serdeczne gratulacje i życzenia od rodziny salezjańskiej przy naszej parafii świętego Józefa. Salezjanie współpracownicy i Stowarzyszenie Matusi Małgorzaty, czyli rodzice księży i rodzeństwo, witają Cię z radością i wzruszeniem na mszy świętej prymicyjnej w naszej świątyni. Serdeczne gratulacje składamy także Twoim rodzicom i całej rodzinie. Wybrał Cię Pan. My też dziękujemy Panu Bogu za ten wybór. U progu pięknego, ale bardzo trudnego i odpowiedzialnego życia kapłańskiego życzymy Ci z całego serca Bożego błogosławieństwa i łatwości w nawiązywaniu głębokiej relacji z Panem Bogiem, abyś był wzorem do naśladowania przez wiernych, do których trafisz w swej pracy.
Życzymy także obfitości darów Ducha Świętego i gotowości serca na ich przyjęcie w każdej chwili. Życzymy spotkań z wiernymi, otwartymi na głoszone Słowo Boże, a szczególnie z ludźmi młodymi, aby praca przynosiła obfite owoce. W trudach i w niepowodzeniach, których na pewno nie braknie, niech Cię wspiera Maryja, Wspomożycielka wiernych, z patronem naszej parafii świętym Józefem i całe grono świętych, szczególnie salezjańskich, ze świętym Janem Bosko na czele. Rodzina salezjańska też będzie pamiętać o modlitwie w Twojej intencji. Szczęść Boże, księże Dawidzie.